Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Drodzy, apostołów wraz z Maryją spotykamy dziś w wieczerniku. Zgromadzili się na modlitwie. Wokół szaleją przeciwnicy, chrześcijanie są wtrącani do więzień, nie mogą wyznawać wiary, bo wyznawać wiarę to znaczy narażać swoje życie. Też pięćdziesiąt dni, które minęło od zmartwychwstania, a dziesięć, kiedy uczniowie pożegnali wstępującego do nieba Chrystusa. Co dalej? Pewnie zadawali sobie to pytanie. Co robić dalej? Jak sobie poradzić z tym wszystkim? Czy wystarczy siły, czy wystarczy odwagi? Kiedy On był, było wszystko prostsze. Na każde pytanie miał odpowiedź, każdemu problemowi potrafił zaradzić. I nagle stało się coś, co odmieniło ich życie.
Ci ludzie zalęknieni podnoszą głowy, wychodzą i głoszą na zewnątrz. Znika strach, znika obawa. Ci prości, nieuczeni ludzie zaczynają mówić językami, czynić cuda, uzdrawiać chorych. Skąd nagle ta siła? Skąd nagle w tych ludziach tyle odwagi? Skąd? <clears throat> Wczoraj bali się chodzić po ulicach, siedzieli zamknięci w, w obawie przed Żydami, a dziś świat należy do nich. Otrzymali ten cudowny dar z nieba. Przyszedł ten, którego obiecywał im Chrystus, Duch Pocieszyciel. Ten, który miał ich wszystkiego nauczyć, ten, który miał ich utwierdzać w wierze, przychodzi poszumem wiatru, przychodzi w postaci ognistych języków i od tej chwili już nic nie jest takie, jak było. Moi drodzy, dzisiejszy świat, w którym my żyjemy, jakże podobny jest do tego sprzed wieków. Ludzie Chrystusa, jakże podobni do Jego uczniów z tamtych czasów. Oni bali się śmierci, my boimy się śmieszności. Nasz świat nas nie prześladuje. Nasz świat nie skazuje nas na śmierć. Nasz świat jest bardziej wyrafinowany, bo po co, po co zabijać, po co prześladować? Wystarczy wyśmiać. Zobaczcie, moi drodzy, do czego doszliśmy. Bardzo często wstydzimy się naszej wiary właśnie dlatego, byśmy nie byli śmieszni, zacofani i dzisiejsi w swoich poglądach. Popatrzmy na ulicach, jakże często jest tak, że ktoś przechodząc obok kościoła ukradkiem czyni znak krzyża. Bo po co mają wiedzieć? Jakże często jest tak, że w pracy, w szkole, podczas rodzinnych spotkań ktoś, mówiąc brzydko, jedzie na wiarę, na Kościół, na księży, ile wejdzie. Prawda, nieprawda, gdzieś słyszał, coś mu się o uszy obiło, ale opowiada. Opowiada najgorsze rzeczy, a my spuszczamy głowę, udajemy, że nie słyszymy, nieśmiało przytakujemy, boimy się powiedzieć, że to nieprawda. Boimy się sprzeciwić, bo się będą z nas śmiać, bo nie wypada.
Jakże często jest tak, że chodzimy do kościoła tak jak Pan Bóg przykazał i zdarza się, że przyjeżdżają goście. Zamiast zabrać ich ze sobą, to my rezygnujemy. No bo jak gościom zaproponować mszę świętą? Jakże często jest tak, że matka z ojcem nie chodzą do kościoła, a wysyłają swoje dziecko. Póki małe, posłucha, ale któregoś dnia powie, dlaczego ja mam chodzić, kiedy wy nie chodzicie? Jakże często jest tak, że ludzie mają za nic przykazania, uważają, że mogą żyć jak chcą, bo to ich życie i żaden kościół, żaden ksiądz nie będzie ich pouczał, co mają robić. Mąż nie szanuje żony, żona kłóci się z mężem, przy każdej okazji alkohol na stole. Dzieci rosną i patrzą, a potem, a potem zdziwienie, tragedia, bo syn pije, bo syn nie szanuje żony, bo córka odeszła od męża, bo żyją bez ślubu, bo nie chcą chodzić do kościoła. Drodzy, ja wiem, że i w tak zwanych najlepszych rodzinach, gdzie przykład jest naprawdę dobry, zdarzają się takie rzeczy. Ale jeśli młody człowiek od dziecka jest uczony szacunku do ludzi, do rodziców, jeśli młody człowiek od dziecka ma wpajane, że Boże przykazania są najważniejsze w życiu, to jest większa szansa, że w tym życiu, mówiąc brzydko, nie zgłupieje. Nawet jeśli popełni błąd, to potrafi wrócić na właściwe tory, bo ma mocne fundamenty w Bogu. A ten, który za nic ma Boże przykazania, na czym będzie budował swój świat? Moi drodzy, podobnie jak apostołowie w wieczerniku, tak i my dziś gromadzimy się w naszej świątyni. To jest nasz wieczernik. To jest nasze czuwanie. Duch Święty zlewa dziś na każdego z nas siedmiorakie dary. Obdarowuje nas swoją siłą i mocą, byśmy także i my, podobnie do apostołów z wieczernika, wychodząc stąd swoim życiem, swoją codziennością, dawali świadectwo, że Bóg jest miłością, że Bóg pragnie dobra każdego człowieka, że żyć z Bogiem to znaczy być człowiekiem szczęśliwym. I to jest najważniejsze w naszej wierze.
Kiedy inni patrząc na nas, patrząc na to, jak żyjemy, jak się wzajemnie szanujemy, jak jesteśmy dla siebie otwarci, kiedy inni pragną żyć tak samo. Duch Święty przychodzi do każdego z nas, dając nam siłę, dając nam moc, dając odwagę, dając to poczucie przynależności do Pana Boga. Jesteśmy dziećmi Boga i żadna życiowa burza, żaden życiowy zakręt nie, nie może nas złamać, jeśli wierzymy, jeśli ufamy, jeśli dajemy się prowadzić Bogu przez życie. Amen.